Mów. Witam Was wszystkich serdecznie. Organizujemy konkurs. Można wygrać dwa odcinki z nami i jeszcze dojście do naszego serwera. Depart, odezwij się. Depart.
No jestem, ale to konkurs, jaką wymyślicie nazwę serwera na mój serwer. Konkurs trwa do końca maja. Najlepszą nazwę serwera będą dostępni do serwera IP Hamachi. To wszystko potem w komentarzu albo wejdźcie normalnie na mój kanał, ok?
Kanał oczywiście Deparda będzie w opisie. Dam, wszystko będzie ładnie w opisie. Dobra, to do widzenia. Konkurs pamiętajcie.
No i to no jeszcze czekaj, czekaj.
No co? No co? Dobra, co?
No i to będzie dostęp do, będą dwa odcinki, ale nie gwarantujemy admina, bo wtedy rozwalają nam rzeczy, to wiecie. Nie dajemy bez powodu adminów, nie jesteśmy takimi marnotrawnymi adminami.
No.
No i to wszystko, oddaję głos.
No.